Cześć, witam Was serdecznie widzowie, tu Dan Ok z tej strony. Zapraszam na kolejny odcinek z serii Enlisted, a w którym przetestuję dwa niemieckie myśliwce Me dwa sześć dwa odrzutowe, a które to pojawiły się po ostatniej aktualizacji Jet Power. I tak wspomniane dwie wersje dostępne obecnie w Enlisted Messerschmitta Me dwa sześć dwa, z których pierwsza widoczna w tym momencie to wersja z bombą półtonową i dodatkowo uzbrojona w cztery działka trzydzieści metrów, a druga będzie to wersja z działkiem pięć centymetrów. Czas przetestować obie w boju. Zacznę ostrzał z działek plus bomba. Działka, jak widać, tylko drasnęły, ale bomba zrobiła robotę. Trzy cele naraz zniszczone. Fakt, że lekko opancerzony, ale zawsze. Dobra, samolot został dozbrojony w bombę i wracamy nad cele. Kabum, pięknie. K W dwa zlikwidowany. I cztery cele już zaliczone. Jak widać, ostrzał z działek kalibru trzydzieści milimetrów z amunicją wybuchową jest mało skuteczny na cele opancerzone. Zdecydowanie jest lepiej polegać dokładnie na półtonowej bombie. Ok, pięć celów zaliczonych. Pięknie, dwa na raz. Siedem celi zniszczonych.
Ok, wracam po bombę i wrzucamy podrzucić paczuszkę. Co tu razem? Pięknie. Ciężki czołg rosyjski I S jeden zniszczony i ósmy cel zaliczony. Oj, trochę późno wyciągnąłem. No niestety, ale ostrzał z działek tylko porysował pancerz. Subcio, najcięższy czołg sowiecki I S dwa w wersji tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery właśnie wyparował. Spróbuję zaatakować przy użyciu działek górny najsłabszy pancerz. No niestety, jak widać, raptem w niego zapukałem. Okej. T dwadzieścia osiem sowiecki zniszczony. Fajny widoczek z kokpitu, jak widać. Całkiem ładna widoczność. Okej, Stewart malutki zaliczony. I jak widać, jedenaście celów zniszczonych. Oj, to było naprawdę blisko. Kolejny cel do kolekcji.
O, niespodzianka. Eksplodował kolejny pojazd. Widocznie uff, prawie zwału dostałem. Scott, który musiał chyba być podpalony przez falę uderzeniową bomby. Ładnie. Licznik szybko bije. No, tym razem bomba nie trafiła w cel. Ale trzynaście celi zaliczonych. Pięknie. Kolejny sowiecki ciężki czołg, tym razem K W jeden zniszczony. Jak widać, ta wersja Messerschmitta dwa sześć dwa z bombą półtonową jest naprawdę zabójcza dla pojazdów pancernych, ale tak samo siły żywej. Nie mogę się doczekać, kiedy w końcu odkryję ten myśliwiec i użyję w boju. Ok. Najciężej opancerzony, tak zwany Super Pershing amerykański również zginął. I piętnaście celów zniszczonych. Ok, kolejny ciężki amerykański Pershing zniszczony. Ok, staruszek M, czyli również odparowany. I siedemnaście celi zaliczonych.
Coś pięknego, dwa czołgi na raz, w tym I S dwa. Nic dodać, nic ująć. To chyba najlepsza rekomendacja i reklama skuteczności Meśka w wersji z bombą półtonową. Prawdziwa maszyna zagłady. Ok, letki sowiecki T dwadzieścia sześć do piachu i dwudziesty cel zaliczony. Ok, Sherman tym razem odparowany. dwudziesty drugi cel. dwudziesty trzeci cel dodany do listy. Jak widać, Mesiek dwa sześć dwa ma naprawdę niesamowite wznoszenie. Ok, T trzydzieści cztery z działkiem pięćdziesiąt siedem milimetrów rozwalony. Muszę przyznać, że niezły speed. I jak widać, wręcz dech odbierające ultra szybkie wznoszenie. Ok, lekko pancerzony B T siedem sowiecki zniszczony i dwadzieścia cztery cele naliczone.
Tak więc mogę się już pokusić o podsumowanie tej maszyny w wersji z czterema działkami trzydzieści milimetrów, które nadają się doskonale do niszczenia samolotów oraz siły żywej, dodatkowo wyposażonej w półtonową bombę, która niszczy każdy cel pancerzony, a nawet jak widzieliście kilka naraz, to naprawdę maszyna doskonała. Jest co znamienne, to wersja darmowa, którą wystarczy tylko odkryć i zakupić za srebro zdobywane w grze. A teraz przejdźmy do wersji premium M E dwa sześć dwa z działkiem widocznym teraz pięć centymetrów, a które jest, jak widać, jedynym uzbrojeniem tego myśliwca. Już mogę przypuszczać, że będzie to maszyna bardzo mocno wyspecjalizowana w odróżnieniu od wcześniej testowanej wersji. Zobaczmy, jak sprawdzi się przeciwko celom naziemnym. No jak widać, jest całkiem nieźle. Kilka pocisków wystrzelonych i pierwszy czołg lekki B T siedem zaliczony. Znoszenie, jak widać, też jest całkiem niezłe. Zdecydowanie. Choć chyba troszkę gorsze niż w wersji poprzedniej, ale mogę się mylić. Dobra, drugie podejście do celu. Zobaczmy, czy coś się uda ponownie ustrzelić. Jak widać, cel został porażony, uszkodzony, ale nie zniszczony. Jednak bomba półtonowa była zdecydowanie bardziej skuteczna. O, dobry przykład. Uszkodzenie Super Pershinga. Dość poważne było, jak widać, ale nadal cel nie został zniszczony. Tym razem Sherman został ponownie bardzo mocno uszkodzony, ale jak widać przetrwał ostrzał. Spróbuję teraz podejść na bardzo niskim pułapie.
I ponownie, jak widać, uzyskane zostały przebicia celu, natomiast mimo uszkodzeń poważnych K W dwa przetrwał. W końcu udało się zaliczyć kolejny cel. Sherman zniszczony. Dotąd mamy naliczone po tylu atakach raptem cztery cele. Czyli skuteczność jest dużo niższa w porównaniu z Messerschmittem dwa sześć dwa w wersji z bombą. W końcu piąty cel zaliczony. Tu widać doskonale, jak pocisk odbił się od przedniego pancerza Pershinga. Tutaj zdaje się, to był I S dwa. Został uszkodzony, a konkretnie trafiony w silnik. Mam nadzieję, że to się przełoży na jego zniszczenie. Ponowne, bardzo poważne uszkodzenie Pershinga. No i właśnie eksplodował, jak było widać, I S dwa w wersji rocznik czterdzieści cztery. W końcu udało się zmęczyć tego K W dwa i przy okazji uszkodzić Shermana. Nareszcie siedem celi zaliczonych. Cholernie twardy zawodnik ten Pershing. O, niespodzianka. Jak widać do czasu, bo uszkodzony Pershing właśnie eksplodował. osiem celów zaliczonych. Dziewiąty.
Nareszcie zniszczyłem Super Pershinga, ale musiałem go naprawdę ostro strzelać, żeby finalnie go zmęczyć. Bomba była dużo szybsza w działaniu, ale dziesiąty cel zniszczony. Ładnie, dwa cele za jednym podejściem, dwanaście zaliczonych. Sherman zniszczony, trzynasty. Super, K W jeden zaliczony. Było widać wyraźne trafienie prosto w amunicję, która eksplodowała, powodując zniszczenie czołgu. O, i uszkodzony przy okazji jeszcze silnik kolejnego. Całkiem możliwe, że za chwilę eksploduje. Ok, piętnasty cel, T dwadzieścia osiem. No, bardzo ładne podejście, dwa cele naraz zaliczone, T trzydzieści cztery i działa samobieżne S U osiemdziesiąt pięć. I siedemnaście celów zniszczonych. Zaczynam się chyba rozkręcać. <laughs> Niestety oba podejścia bez zniszczenia celi. I ponownie uszkodzenia, ale cel, jak widać, przetrwał.
Uff, w końcu. Stary, dobry Grant swajczony. I osiemnaście celi zniszczonych. Ok, najwyraźniej podpaliłem silnik. Subcio, dziewiętnasty cel Crusader zaliczony. O, właśnie eksplodował uszkodzony wcześniej, zdaje się, w silnik czołg. dwudziesty zaliczony. Ja wygląda na to, że atakowałem już zniszczony czołg. Ponownie wywołałem tylko uszkodzenia. O, ale w tym wypadku silnik, tak więc chyba go podpaliłem. Być może za chwileczkę mi go zaliczy. Pięknie, zniszczony T trzydzieści cztery, dwudziesty pierwszy cel. Ups, zdaje się, że ściąłem czubek drzewa i uszkodziłem lekki czołg. No, chyba uzyskałem kolejne podpalenie. Zaraz się okaże. O, dokładnie. dwudziesty drugi czołg zniszczony.
O, i dwudziesty trzeci, wcześniej podpalony M trzy. Tu niestety trafiłem w przedni pancerz, który jak widać przetrwał ostrzał. Ponowiłem atak, tym razem z tylnej półsfery i Sherman został mocno uszkodzony. Być może za chwilę eksploduje. Dokładnie. Udało się. dwudziesty czwarty cel zaliczony. Kolejny cel mocno uszkodzony. Może się już uda poprawić wynik do dwudziestu pięciu. Ponawiam próbę i w końcu dwadzieścia pięć celi zniszczonych. Ale jak widać, wymaga to dużo większego zachodu, dobrego w miarę przycelowania, a i ryzyko jest dużo większe niż w przypadku bombardowania wcześniejszą wersją Me dwa sześć dwa przy użyciu półtonowej bomby. Ok, to by było na tyle, jeśli chodzi o testowanie obu maszyn. Mam nadzieję, że odcinek będzie dla Was przydatny. A tymczasem wracamy do hangaru i krótkiego podsumowania końcowego. A więc podsumowując, zdecydowanie bardziej polecam darmową wersję jako bardziej uniwersalną Messerschmitta dwa sześć dwa w wersji z bombą i czterema działkami trzydzieści milimetrów. A tu rzućmy jeszcze okiem na pozostałe odrzutowce, które są udostępnione w tej aktualizacji Jet Power. Tu jak widać wersja japońska Messerschmitta dwa sześć dwa również uzbrojona została w bombę i przypuszczam, że będzie ona podobnie skuteczna jak wersja niemiecka. Teraz zobaczmy wersję dla aliantów i mam tutaj dostępne dwa odrzutowce, jeden darmowy, to widoczny teraz Meteor, który ma, zobaczcie, aż dwie bomby, także to już zamienia go w bardziej w bombowca. Osiągi ma, jak widać, też całkiem dobre, a i uzbrojenie strzeleckie też jest dobre.
Drugim odrzutowcem, ale w wersji premium dla aliantów jest, jak widać, amerykański F osiemdziesiąt, również uzbrojony w dwie bomby oraz dobre uzbrojenie strzeleckie przy również bardzo dobrych osiągach. I na koniec zobaczmy dostępny, jedyny myśliwiec sowiecki. Jest to kopia tak naprawdę Messerschmitta Me dwa sześć dwa w wydaniu radzieckim. I podobne jest, jak widać, też uzbrojenie. Jedna bomba półtonowa plus działka. Dobra, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Dajcie proszę znać, czy chcielibyście, abym przetestował dla Was pozostałe odrzutowce. Hejka. No i okej.